Ciekawostki i dramaty codziennego życia celebrytów często przyciągają uwagę mediów oraz ich fanów. W ostatnich dniach głośno było o Honoracie Skarbek, znanej piosenkarce, która otworzyła się na temat swojego zdrowia i przeszła operację septoplastyki. Na jej Instagramie pojawił się szczery post, w którym zrelacjonowała swoje doświadczenia ze szpitalnego łóżka. We wpisie podzieliła się emocjami oraz opisała, jak się czuje po zabiegu, co wzbudziło ogromne zainteresowanie jej fanów. Pod datą 24 kwietnia 2025 roku o godzinie 17:09 piosenkarka umieściła zdjęcie, na którym widzimy ją w szpitalnym otoczeniu z opatrunkiem na nosie. Honorata zdradziła, że jest to pierwszy z zaplanowanych zabiegów, który ma na celu poprawę jej zdrowia. Po operacji miała w planach czas na regenerację oraz rehabilitację, która ma miejsce niebawem. To nie pierwszy raz, gdy artystka musi na pewien czas wycofać się z życia publicznego w trosce o zdrowie. Relacje fanów wskazują, że z niecierpliwością czekają na jej powrót na scenę, gdy tylko zakończy się proces zdrowienia. Septoplastyka, która miała miejsce, jest zabiegiem laryngologicznym mającym na celu korekcję przegrody nosowej oraz redukcję małżowin nosowych. Jego celem jest nie tylko poprawa estetyki nosa, ale także ułatwienie oddychania, co niewątpliwie jest istotnym czynnikiem dla zawodowego życia artystki. Honorata, która niedawno obchodziła 32. urodziny, zaznaczyła, że proces rehabilitacji po zabiegu może trwać kilka tygodni. Obok jej wyzwań zdrowotnych, artystka zaskoczyła wszystkich wiadomością o pechowym wydarzeniu, jakim była kradzież na lotnisku w Warszawie. Z jej bagażu zniknęły okulary warte 6000 zł, co wywołało u niej ogromną frustrację, gdyż miały być prezentem dla bliskiej osoby. Honorata, nie poddając się złym emocjom, na bieżąco relacjonowała rozwój sytuacji w mediach społecznościowych. Wskazała na brak satysfakcjonującej reakcji ze strony przewoźnika oraz alarmowała, że jej cenne okulary nadal pozostają zaginione. Reakcją na jej prośby były zapewnienia Polskich Linii Lotniczych LOT, które oznajmiły, że sprawa została przekazana do służb lotniskowych, a działania prewencyjne są już podjęte. Mimo tych działań, Honorata nie wyraziła zadowolenia, podkreślając, że jej sprawa pozostaje bez rozwiązania, a towarzyszące jej zmartwienia nadal się za nią ciągną. Tak różne wydarzenia pokazują, że życie w blasku reflektorów ma swoje cienie, które potrafią przytłoczyć nawet najbardziej utalentowanych. Honorata Skarbek, mimo trudności, z pewnością zdoła pokonać przeciwności. Czekamy na jej powrót, a także na pozytywne wieści dotyczące zwrotu skradzionych okularów. Kto wie, może kolejna piosenka będzie dotyczyła tego całego zamieszania?